Jesień w pełni rozgościła się na dobre. Ulice miasta mieniły się ciepłymi odcieniami żółci, pomarańczy i czerwieni, a delikatny wiatr przynosił zapach wilgotnych liści i palonych kominków. Aneta stała przed lustrem w sypialni, poprawiając delikatne loki opadające na ramiona. Dziś był wyjątkowy dzień, święto dziękczynienia, a wraz z nim pierwsze od dawna spotkanie z rodziną męża. Ubrana w klasyczną, ale elegancką sukienkę w odcieniu granatu czuła, jak serce bije jej szybciej, nie z ekscytacji, lecz z lekkiego niepokoju. Wyglądasz pięknie, Aneta, powiedział cicho Krzysztof, gdy wszedł do pokoju, zakładając na ramiona kurtkę. Staś już gotowy? Z pokoju obok dobiegł śmiech i radosne tupanie małych stóp. Ich syn, czteroletni Staś, biegał po przedpokoju w piżamie, trzymając w rączce ulubioną maskotkę. Tak, czeka na nas, uśmiechnęła się Aneta, patrząc na męża. Długo się przygotowywałeś na to wyjście? Trochę, przyznał, poprawiając kołnierz koszuli. Wiesz, u mojej mamy zawsze jest ten klimat, trochę nerwów, trochę pozorów. Ale chcę, żeby Staś czuł się częścią rodziny. Aneta skinęła głową, choć sama wiedziała, że nie wszyscy w tej rodzinie traktują ją i syna z pełnym zrozumieniem. Szczególnie Elżbieta, teściowa, która od dawna patrzyła na nią z dystansem, a nawet z wyraźną niechęcią. Jednak dziś postanowiła się nie zadręczać. Ważne było, by pokazać synowi, jak ważna jest rodzina, nawet jeśli czasem bywają w niej trudne chwile. Podróż do domu Elżbiety przebiegła spokojnie. Staś rozglądał się przez szybę samochodu, wskazując palcem na kolorowe liście i migające światła uliczne. Aneta przypominała sobie swoje dzieciństwo, gdy wraz z rodzicami i rodzeństwem także świętowali dziękczynienie, choć w nieco inny sposób. Czuła jednak, że ten dzień będzie inny niż wszystkie. Dom teściowej stał na spokojnym, zielonym osiedlu, otoczony starannie przystrzyżonymi krzewami i kwiatami, które jeszcze zdobiły wejście pomimo chłodnej pogody. Podjazd wyłożony był ceglastą kostką, a na drzwiach frontowych wisiał wieniec z dyni i suszonych liści. Gdy tylko przekroczyli próg, Aneta poczuła znajomy zapach, mieszankę świeżo upieczonego indyka, cynamonu i wanilii. Wszystko w domu było przygotowane z niezwykłą starannością. Stoły zastawione po brzegi, a salon pełen rodzinnych zdjęć. Anetko, Krzysiu, jak miło was widzieć. Zawołała pani Elżbieta, zbliżając się do nich z uśmiechem, choć oczy miała chłodne i nieco oceniające. Staś, mój mały bohaterze, jak się masz? Chłopiec nieśmiało podszedł do babci, która ucałowała go w czoło, a potem objęła w ramiona. Dzięki, babciu.
Powiedział Staś, na co pani Elżbieta odpowiedziała delikatnym uśmiechem, który jednak nie sięgał oczu. Aneta poczuła ukłucie, wiedziała, że nie jest tu do końca mile widziana, ale postanowiła nie zwracać na to uwagi. Wkrótce dołączyli pozostali członkowie rodziny, brat Krzysztofa, Marcin, jego żona Kasia i ich dwójka dzieci, a także kilku kuzynów i dalszych krewnych. Powietrze wypełniły rozmowy, śmiechy, a czasem delikatne napięcia, które Aneta próbowała ignorować. Przy stole królował tradycyjny indyk, podawany z żurawiną i pieczonymi ziemniakami. Aneta pomagała podawać potrawy, czując, jak ciężar oczu teściowej wciąż na niej spoczywa. Anetko, mogłabyś podać mi jeszcze sos? Poprosiła pani Elżbieta, nie odrywając spojrzenia. Oczywiście, odpowiedziała Aneta, starając się, by głos brzmiał naturalnie. Cała kolacja przebiegała w atmosferze pozornej normalności, choć Aneta czuła, że każde słowo i gest są pod lupą. Krzysztof, choć starał się być spokojny, co jakiś czas spoglądał na matkę z rosnącym niepokojem. Mamo, wszystko dobrze? Zapytał cicho, kiedy ich spojrzenia spotkały się na chwilę. Tak, wszystko jest w porządku, odparła z lekkim uśmiechem Elżbieta, choć w jej głosie brzmiała nuta ironii. Po prostu pilnuję, by tradycja była zachowana. Aneta westchnęła cicho i spojrzała na syna, który beztrosko rozmawiał z kuzynami. To dla niego najważniejsze, powiedziała do Krzysztofa, próbując dodać otuchy. Wieczór powoli przechodził do kolejnej części uroczystości, deserów i rozmów w salonie. Aneta miała nadzieję, że atmosfera się ociepli. Salon był przytulny, oświetlony ciepłym światłem lamp i migoczącym blaskiem świec. Na stole stały talerze z ciastami, kawa i herbata, a dzieci biegały wokół, śmiejąc się i grając chowanego. Aneta usiadła na kanapie obok Krzysztofa, który trzymał Stasia na kolanach. Jego drobne dłonie zaciskały się na kubku z kawą, a spojrzenie wlepiał w odległy punkt, jakby chciał się skupić na czymś innym niż to, co działo się dookoła. Wiesz, że jestem tu przede wszystkim dla ciebie i Stasia, powiedział cicho, nie odrywając wzroku od syna. Ale czasem czuję się, jakbym stąpał po cienkim lodzie. Aneta skinęła głową, rozumiejąc dokładnie, o co chodziło. Pani Elżbieta miała silny charakter i nie znosiła żadnej słabości. Od dawna też dawała do zrozumienia, że Aneta i Staś nie są pełnoprawną częścią rodziny. Postarajmy się przetrwać ten wieczór, odpowiedziała z uśmiechem. Może później będzie lepiej. W tym momencie do pokoju wszedł Marcin, brat Krzysztofa, grając cicho na pianinie jedną z ulubionych melodii ich ojca. Dźwięki muzyki wypełniły przestrzeń i choć na chwilę rozproszyły ciężar, który wisiał w powietrzu. Dzieci podbiegły do Marcina, chcąc słuchać i tańczyć, a dorośli zaczęli powoli rozmawiać o codziennych sprawach, pracy, planach na zimę, nadchodzących świętach. Aneta obserwowała tę scenę i czuła, że to jedyna chwila prawdziwego spokoju.
Nagle jednak jej uwagę przykuło coś innego. Pani Elżbieta podeszła do drzwi prowadzących do kuchni i, zamiast wrócić do grupy, stała tam przez dłuższą chwilę, spoglądając na Anetę i Stasia z mieszaniną uczucia, które trudno było odczytać. Aneta poczuła, że to dopiero początek tego wieczoru. W sercu zrodziło się niepokojące uczucie, jakby coś miało się zaraz wydarzyć. Zobaczymy, co przyniesie dalsza część wieczoru, pomyślała, próbując nie pozwolić sobie na zbyt głębokie zamartwianie się. Niedługo po deserze, kiedy rozmowy w salonie rozbrzmiewały coraz cichszymi tonami, pani Elżbieta wstała i zadecydowała, że czas na podsumowanie wieczoru przy stole w jadalni. Wszyscy powoli powstawali i kierowali się w stronę dużego, dębowego stołu, który zdobił środek pomieszczenia. Aneta złapała dłoń Krzysztofa, a Staś z radością biegł między nogami dorosłych, nieświadomy rosnącego napięcia, które zaraz miało się pojawić. Proszę, Anetko, usiądź tu, wskazała pani Elżbieta miejsce na drugim końcu stołu, tuż obok swojej siostry. Aneta spojrzała na męża, szukając wsparcia. Ten jednak nie od razu podjął decyzję i zdezorientowany zaczął rozglądać się po pomieszczeniu. Mamo, zaczął ostrożnie Krzysztof, może Aneta i Staś usiądą z nami? To przecież święto rodziny. Pani Elżbieta spojrzała na niego lodowatym wzrokiem, jakby chciała powiedzieć, że takie prośby są bez znaczenia. Krzysztofie, powiedziała powoli, każde słowo wyważone i chłodne, myślę, że zrozumiesz, że jest miejsce dla każdego. Ale nie wszyscy są częścią naszej rodziny. Aneta i Staś będą mieli osobny stół. Zamarła na moment, jakby oczekując, że to słowa ostateczne. Aneta poczuła, jak jej serce zaczyna walić szybciej. Staś zatrzymał się nagle i zaczął szlochać, nie rozumiejąc, dlaczego ma usiąść osobno, tak jakby był intruzem. Mamo, proszę, zaczął Krzysztof, starając się opanować głos. Wtedy do pokoju wszedł ktoś, kto do tej pory nie pojawił się na przyjęciu. Mężczyzna w ciemnym garniturze, o spokojnym, zdecydowanym spojrzeniu, który stanął przy drzwiach. Cisza zapadła natychmiast. Przepraszam, że przerywam, zaczął spokojnie, ale muszę powiedzieć coś ważnego. Wszyscy zwrócili na niego uwagę. Aneta, zaskoczona, spojrzała na mężczyznę. Ten wyciągnął dokumenty i powiedział. Ten dom tak naprawdę należy do pani Anety. Pani Elżbieta zmarszczyła brwi, a jej twarz przybrała wyraz niedowierzania, a zarazem złości. Proszę się wynieść, dodał mężczyzna, patrząc na nią stanowczo. Rozmowy umilkły, atmosfera w pokoju gęstniała od napięcia. Staś zaczął znowu płakać, a Aneta czuła, że w tej chwili wszystko się zmienia. Krzysztof podszedł do mężczyzny i wziął od niego dokumenty, które okazały się być aktami własności domu. Aneta poczuła, jak serce jej wali z mieszanką ulgi i niepokoju. To prawda?
Zapytała cicho, nie mogąc oderwać wzroku od papierów. Tak, odpowiedział mężczyzna, uśmiechając się lekko. Jestem prawnikiem reprezentującym panią Anetę. Właśnie dowiedzieliśmy się, że pani Elżbieta nie ma prawa do mieszkania. Pani Elżbieta nie kryła swojego oburzenia. To niemożliwe. Ten dom był w naszej rodzinie od pokoleń. Formalnie dom jest na pani Anetę, odpowiedział mężczyzna spokojnie, to ona spłacała hipoteczne raty i dbała o nieruchomość. Proszę przemyśleć swoją decyzję. W powietrzu dało się wyczuć napięcie, które przerodziło się w konsternację i szeptane rozmowy między zebranymi. Marcin i Kasia wymieniali nerwowe spojrzenia, nie wiedząc, jak zareagować. Krzysztof podszedł do Anety i objął ją ramieniem. Kochanie, wszystko będzie dobrze, szepnął. Staś ciągle płakał, a Aneta musiała go przytulić, starając się dać mu poczucie bezpieczeństwa. Pani Elżbieta natomiast wycofała się do kuchni, zostawiając wszystkich z rosnącym uczuciem chaosu i niepewności. Po tym dramatycznym momencie atmosfera w domu stała się napięta i nieprzyjemna, choć pozornie wszyscy starali się zachować spokój. Aneta z Krzysztofem usiedli razem z Stasiem w salonie, a reszta rodziny zebrała się na korytarzu, szepcząc nerwowo. Aneta obserwowała przez okno, jak za szybą wiatr przewraca liście, a światła latarni zdawały się migotać, podkreślając atmosferę niepokoju. Nie wiem, jak to wszystko się potoczy, powiedział cicho Krzysztof, biorąc jej rękę w swoje. Miałem nadzieję, że chociaż dziś będzie inaczej. Ja też, odpowiedziała Aneta, tuląc synka, który już przestał płakać, ale wciąż był przestraszony. Ale teraz wiem, że to dopiero początek. Nagle do salonu weszła Kasia, żona Marcina, z niepokojem w oczach. Słyszałam rozmowę, zaczęła nieśmiało, myślałam, że wszystko jest jasne, ale chyba nie do końca. Może powinniśmy porozmawiać spokojnie i wyjaśnić nieporozumienia? Krzysztof skinął głową, ale jego wzrok był ciężki. Chciałbym, żeby było jak dawniej, powiedział, ale widzę, że nie jest to łatwe. W tym momencie przez drzwi do pokoju wszedł Marcin. Jego twarz była poważna, a ręce zaciskały się nerwowo. Musimy coś zrobić, powiedział stanowczo. Nie możemy pozwolić, żeby ta sytuacja rozeszła się po rodzinie i jeszcze bardziej ją podzieliła. Aneta poczuła, że właśnie zaczyna się prawdziwy test ich relacji rodzinnych. W kuchni, gdzie wcześniej wycofała się pani Elżbieta, atmosfera była równie gorąca. Kobieta siedziała przy stole, zwijając ręce w nerwowym geście. Obok niej stał starszy mężczyzna, który zdawał się być jej sprzymierzeńcem. Ta sytuacja jest niedopuszczalna, mówiła Elżbieta, zaciśnięte zęby zdradzały wściekłość. Ten dom to moja rodzina. Jak oni mogli?
Musimy działać ostrożnie, odpowiedział mężczyzna. Są formalne dokumenty, ale można je podważyć. Nie wszystko jeszcze stracone. Nie zamierzam się poddać, odparła zdecydowanie. Jeśli trzeba, zrobimy wszystko, żeby odzyskać to, co nasze. Tymczasem w salonie Krzysztof i Marcin rozmawiali szeptem, próbując znaleźć sposób na uspokojenie sytuacji. Może warto zaprosić prawnika na rodzinne spotkanie? Zasugerował Marcin. Wyjaśnimy wszystko, by uniknąć niepotrzebnych konfliktów. Dobry pomysł, przytaknął Krzysztof. Ale obawiam się, że nie wszyscy będą chcieli rozmawiać. W tle Staś bawił się klockami, nieświadomy powagi rozmów dorosłych. Aneta patrzyła na to wszystko z mieszanymi uczuciami. Czuła, że czeka ich długa droga, ale jednocześnie miała w sobie siłę, by walczyć o swój dom i spokój swojej rodziny. Następny dzień zaczął się spokojnie, choć pod powierzchnią czuć było narastające napięcie. Aneta obudziła się wcześniej niż zwykle, słysząc cichy szmer rozmów dochodzących z kuchni. Przez uchylone drzwi zauważyła panią Elżbietę i jej sprzymierzeńca, pana Jana, który przyniósł dokumenty i notatki. Nie możemy pozwolić, by sprawa tak łatwo ucichła, mówiła Elżbieta cicho, z determinacją. Musimy działać, póki jeszcze jest czas. Aneta postanowiła nie angażować się w ich rozmowy. Wiedziała, że dziś będzie musiała stawić czoła wielu trudnym pytaniom i emocjom. W kuchni pachniało świeżo parzoną kawą i pieczonym chlebem. Krzysztof, który niedawno zszedł na dół, przywitał się z żoną spojrzeniem pełnym wsparcia. Musimy dziś spokojnie porozmawiać z rodziną, powiedział. Chcę, żeby Staś czuł, że mamy siłę razem. Aneta uśmiechnęła się słabo. Mimo wszystko czuła, że będzie to trudne. Przez okno widać było, jak dzieci bawią się na podwórku, śmiejąc się i krzycząc beztrosko, świat zdawał się nie zauważać dramatów rozgrywających się za ścianami. Po południu wszyscy zebrali się w salonie, gdzie miała odbyć się rodzinna rozmowa. Pani Elżbieta weszła jako pierwsza, a za nią reszta rodziny, patrząc na Anetę i Krzysztofa z mieszanką niepewności i podejrzeń. Myślę, że powinniśmy jasno ustalić, co się dzieje, zaczęła pani Elżbieta, tonem chłodnym i stanowczym. Ten dom od pokoleń należy do naszej rodziny, a nie do was. Aneta spojrzała na nią spokojnie, nie pozwalając sobie na emocjonalną reakcję. Dom, o którym mówimy, formalnie jest moją własnością, powiedziała cicho, ale zdecydowanie. To ja przez lata spłacałam raty i dbałam o niego. To nie zmienia faktu, że powinniście uszanować nasze tradycje i naszą rodzinę, odparła Elżbieta. A co z moim synem? Zapytała Aneta, zerkając na Stasia, który trzymał się jej ręki. Czy on nie jest częścią tej rodziny? W tym momencie do rozmowy włączył się Marcin. Nie możemy pozwolić, żeby takie konflikty niszczyły naszą rodzinę, powiedział. Może powinniśmy pomyśleć o mediacji? Mediacja?
Wybuchnęła Elżbieta. To nie jest kwestia, o której można dyskutować. Napięcie rosło, a Aneta wiedziała, że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Sprawy, które do tej pory były skrywane, zaczynały wychodzić na jaw. Po burzliwej rozmowie w salonie, która pozostawiła wszystkich w stanie niepewności, Aneta wróciła do swojego pokoju z Krzysztofem i Stasiem. Dziecięcy śmiech zza okna kontrastował z ciężarem, jaki wisiał w powietrzu. Czuję, że coś tu ukrywają, powiedziała Aneta, gdy tylko zamknęły się za nimi drzwi. Ta rodzina ma swoje sekrety, a ja dopiero zaczynam je odkrywać. Krzysztof skinął głową, biorąc ją za rękę. To prawda. Wiem, że moja mama nie mówi wszystkiego. Ale obiecuję, że razem z tobą to odkryjemy. Tego samego dnia Aneta znalazła w starych dokumentach, które przypadkiem zostały na strychu, listy i notatki dotyczące domu oraz dawnych zobowiązań finansowych. Wśród nich był także list od poprzedniego właściciela, w którym opisywał nietypowe warunki sprzedaży i zobowiązania wobec rodziny Elżbiety. To może być klucz, pomyślała Aneta, coś, co pozwoli zrozumieć, dlaczego teściowa tak mocno walczy o dom. W międzyczasie pani Elżbieta coraz bardziej angażowała się w swoją kampanię odzyskania nieruchomości. Korzystała z pomocy pana Jana, który coraz częściej przychodził do domu, planując kolejne ruchy. W dniu, gdy Aneta próbowała znaleźć więcej informacji o historii domu, do jej drzwi zapukała sąsiadka, pani Helena, kobieta w średnim wieku, z życzliwym uśmiechem i drobną torebką na ramieniu. Witaj, Anetko, zaczęła ostrożnie, słyszałam, co się dzieje. Chciałam ci powiedzieć, że nie jesteś sama. Aneta zaprosiła ją do środka, a pani Helena usiadła, biorąc głęboki oddech. Ta rodzina, zaczęła szeptem, od lat miała swoje sekrety. Twój teść i jego mama ukrywali wiele rzeczy przed innymi mieszkańcami. Sama byłam świadkiem niektórych wydarzeń. Opowiedziała o dawnych sporach, o ukrytych długach i o tym, jak często Elżbieta manipulowała sytuacjami, by utrzymać kontrolę. Musisz uważać, dodała, czasem najbliżsi są najbardziej niebezpieczni. Tymczasem, w cieniu, Marcin zaczął coraz bardziej dystansować się od matki, zaczynając zastanawiać się, po której stronie naprawdę powinien stanąć. Kilka dni później atmosfera w domu była coraz bardziej napięta. Aneta coraz częściej spotykała się z panią Heleną, która dostarczała jej kolejnych cennych informacji i dokumentów związanych z historią domu i rodziną teścia. W miarę jak prawda wychodziła na jaw, Aneta zaczynała rozumieć, jak głębokie są podziały i jak wiele tajemnic ukrywała teściowa. Tymczasem w domu, podczas rodzinnej kolacji, napięcie sięgnęło zenitu. Marcin, brat Krzysztofa, po raz pierwszy otwarcie sprzeciwił się matce. Mamo, dość już tych manipulacji. Wybuchnął.
Aneta nie jest wrogiem, a ty niszczysz naszą rodzinę dla własnych korzyści. Pani Elżbieta spojrzała na syna z wyrzutem, ale i z wyraźnym gniewem. Marcinie, nie rozumiesz skali tego, co się dzieje, odpowiedziała lodowato. Ta sprawa jest o wiele poważniejsza niż myślisz. Krzysztof stanął po stronie żony i brata, próbując załagodzić konflikt, ale czuć było, że nikt nie chce ustąpić. Staś, obserwując awanturę, zaczął płakać. Aneta natychmiast go wzięła na ręce. To musi się skończyć, powiedziała z determinacją. Nie pozwolę, żeby mój syn dorastał w takim chaosie. Nadszedł dzień, w którym wszystkie strony postanowiły spotkać się z prawnikiem. Spotkanie miało odbyć się w dużej, jasnej sali konferencyjnej. Aneta wraz z Krzysztofem i Stasiem przyszli z nadzieją na pokojowe rozwiązanie. Pani Elżbieta i pan Jan również byli obecni, gotowi walczyć o swoje prawa. Atmosfera była pełna napięcia, a każde słowo ważyło tonę. Prawnik zaczął od przedstawienia faktów, dokumentów, zapisów umów i historii spłat kredytu hipotecznego. Stało się jasne, że prawnie dom należy do Anety. Jednakże, dodał prawnik, istnieją kwestie, które wymagają wyjaśnienia w sądzie, między innymi co do zobowiązań i praw rodzinnych. Pani Elżbieta nie kryła frustracji, ale widząc siłę dowodów, nie miała już argumentów. Po spotkaniu wyszła z sali w milczeniu, a Aneta poczuła pierwszą od dawna ulgę. Krzysztof ujął rękę żony. To nasz dom. I nasza rodzina. Razem damy radę. Staś podbiegł do nich z uśmiechem, a Aneta wiedziała, że choć droga była trudna, to walka o spokój i szczęście właśnie się zaczęła. Po trudnym spotkaniu u prawnika nadszedł czas na podjęcie decyzji, które na zawsze miały odmienić życie rodziny. Aneta, Krzysztof i Staś wrócili do domu pełni nadziei, ale też świadomi, że ich droga jeszcze się nie zakończyła. W salonie Aneta rozłożyła przed rodziną dokumenty i zaproponowała rozmowę. To, co przeszliśmy, nauczyło mnie jednego, powiedziała spokojnie, że rodzina to coś więcej niż tylko więzy krwi czy formalności. To wsparcie, szacunek i zrozumienie. Krzysztof przytulił żonę i dodał. Chcę, żebyśmy zbudowali coś nowego, bez starych urazów. Niespodziewanie do pokoju weszła pani Elżbieta. Jej twarz była mniej surowa niż zwykle, a w oczach pojawiła się nuta refleksji. Może macie rację, powiedziała cicho, może czas zacząć od nowa, choć to dla mnie trudne. Aneta uśmiechnęła się lekko i wyciągnęła rękę. Zapraszam do współpracy, jeśli tylko chcesz. Pani Elżbieta zawahała się przez chwilę, potem uścisnęła dłoń synowej. To był symboliczny krok w stronę pojednania. Kilka miesięcy później dom tętnił życiem i spokojem, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Aneta i Krzysztof zorganizowali kolejne spotkanie z rodziną, tym razem z uśmiechami, śmiechem i autentycznym ciepłem.
Staś biegał beztrosko po ogrodzie, a pani Elżbieta, choć wciąż surowa, pomagała przygotować posiłki, dzieląc się swoimi kulinarnymi sekretami. Aneta spojrzała na to wszystko z dumą i wdzięcznością. To jest nasz dom, powiedziała do Krzysztofa, nie tylko miejsce, ale ludzie, którzy tworzą rodzinę. Krzysztof ujął ją za rękę. Razem możemy pokonać każdą burzę. A w tle, w ciepłym blasku popołudniowego słońca, dom stał się prawdziwym symbolem nowego początku, zbudowanego na zaufaniu, miłości i wzajemnym szacunku.